Cześć, jak obiecałem, tak kontynuuję tą tradycję, czyli mieliśmy stream Bungie, już drugi. Ja postanawiam dla Was oczywiście go przedstawić w jak najbardziej przystępny sposób. Jeśli ktoś ominął ten stream, to pamiętajcie, że zawsze wystarczy wpisać Twitch TV /Bungie, żeby w każdą praktycznie środę dowiedzieć się czegoś więcej właśnie na temat nadchodzącej aktualizacji. Za tydzień możemy się spodziewać ostatniego już streamu skupiającego się na wszelkich zmianach w Crucible, kto wie, może patrolach, daily. Ciężko mi powiedzieć, no bo właśnie to jest jak na razie wielka tajemnica. Ale najważniejsze jest to, czego dowiedzieliśmy się w ostatnim streamie, czyli to, co właściwie możemy zdobyć. Pierwszą, od razu najbardziej radykalną rzeczą, jaka pojawi się w grze i myślę, że będzie ona budzić największe emocje wśród graczy, to oczywiście nowy rodzaj przedmiotu, czyli skrzynki, w których znajdziemy nowe, dodatkowe skiny. Możemy oczywiście takie skrzyneczki spotkać mniej więcej w Counter-Strike'u, teraz nawet League of Legends, Hearthstone'ie. Ludzie lubią oglądać, jak ktoś otwiera skrzynki, ludzie lubią bawić się w hazard i otwierać takie skrzynki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w Destiny w praniu, ale najważniejsze jest to, że takie skrzynki, 3, będziemy mogli dostać praktycznie za darmo w każdym tygodniu. W każdy wtorek będziemy mogli zdobyć po prostu 3 skrzynki dla siebie, nie płacąc nic. Ogólnie te skrzynki będą kosztować około 20 zł, tam 200 silvera za chyba jedną skrzynkę. Wydaje mi się, że pojedynczo się je kupuje, ale co możemy w nich znaleźć? Dowiedzieliśmy się, że no niestety, ale ten pancerz, który widzimy na wszelkich materiałach związanych z tą aktualizacją, czyli pancerz Takenów, który okazuje się nie być shaderem, tylko oddzielnym pancerzem w grze, właśnie będzie ekskluzywny dla tego typu skrzynki. Dodatkowo zebranie całego pancerza Takenów ma nam odblokować nową dodatkową emotkę, w trakcie której będziemy się trząść, jakbyśmy sami zostali przemienieni przez Oryxa właśnie w jego przydupasów. Oprócz niego w samej skrzynce możemy zobaczyć jeszcze drugi pancerz, Spectre, który również oczywiście będzie się różnić od innych pancerzy w grze. Te przedmioty, czyli właśnie legendarne pancerze, są przedmiotami gwarantowanymi, czyli tutaj przynajmniej nie mamy aż takiego hazardu, że wydajemy 20 zł i tak naprawdę gówno dostajemy, tylko zawsze jakiś rodzaju pancerza dostaniemy oraz 3 możliwie dodatkowe przedmioty. Kto wie, może nawet nic nie dostaniemy dodatkowego, ale tam właśnie mogą być dodatkowe shadery na zbroję i uzbrojenie, jak i statki Takenów i jakieś tam inne popierdółki, o których raczej nie warto wspominać. Jednak, co istotne i o tym pamiętajcie, pancerze te będą miały tylko i wyłącznie 3 lighta i chwilowo nie wiemy, czy będą miały dostęp do wszystkich perków. Jeśli będą miały dostęp do wszystkich perków, to nie wiem, może ja sam czasami się pobawię i pootwieram takie skrzynki, żeby po prostu trafić na przykład niesamowicie silne łapy z bardzo szybkim atakiem melee i dodatkowym szybszym przeładowaniem karabiny snajperskiej. Jeśli coś takiego uda mi się złapać z takiej skrzynki, to będę po prostu w niebo wzięty. No ale właśnie, nie wiemy, czy wszystkie perki będą na tych zbrojach dostępne, czy może po prostu będą tam jakieś takie najbardziej, najbardziej klasyczne, no żeby właśnie nie było tak, że ktoś będzie dużo skrzynek kupował i będzie miał naprawdę absolutnie epicką, kozacką postać.
Skrzynki na bok i temat ten na bok, chociaż oczywiście w komentarzach bardzo chętnie dowiem się, co wy o tym sądzicie, czy Destiny to w ogóle gra, do której taki rodzaj właśnie zabawy z graczem, wydawaj i próbuj coś fajnego zdobyć, w ogóle pasuje, dlatego podzielcie się ze mną swoją opinią, a my przechodzimy dalej. Oprócz tego oczywiście zostanie odświeżony wreszcie cały ekwipunek handlarzy, których możemy spotkać na Towerze. Najważniejsi to oczywiście Future War Cult, New Monarchy i Dead Orbit. U nich możemy się spodziewać całkowicie nowego pancerza, podatnego na nowy rodzaj shadera, o którym zaraz powiem, nowe uzbrojenie i co istotne, również u Kryptarka zdobędziemy największe, najpopularniejsze legendy roku pierwszego. Bungie tak często o tym wspomina, że zdobędziemy, że raczej nie spodziewam się, że będziemy mogli odświeżyć te przedmioty, które już mamy w Volcie. Ale od kwietnia, jeśli przyniesiecie do Kryptarka engram na przykład snajperki, to oprócz tego, że możecie zdobyć 1000 Yarda, tak jak teraz, i Tao Huan gówno, będziecie mogli zdobyć LDR-a 5001 i Longbow Synthesis, chyba tak się nazywała ta snajperka. Dlatego bardzo fajnie, naprawdę ja się niesamowicie cieszę, że te bronie, które były po prostu wśród nas najpopularniejsze, te, które zdobyły u nas największy sentyment i sławę, wrócą i będziemy mogli zdobyć na przykład naprawdę potężne machine guny. Te bronie, które wtedy były dostępne w wieży, wszystkie praktycznie miały idealne archetypy. Teraz dopasować do nich tylko idealne perki i mamy, myślę, że znowu będziemy mieć legendy, które będą sprawiać, że nie będzie się opłacało w ogóle nosić egzotyków, czyli dokładnie tak jak w roku pierwszym. No ale pożyjemy, zobaczymy, tak? Nie ma co przeskakiwać właśnie jakby wniosków. Oprócz oczywiście tych legend z Towera będziemy mogli zdobyć całkowicie również nowe legendy z Prison of Elders, z nowego Strike'u. No i kto wie, może jeszcze coś z Court of Oryx, no tutaj Bungie nie powiedziało wszystkiego, jak to będzie dokładnie dropić. W każdym bądź razie możemy się spodziewać całkowicie nowego zestawu uzbrojenia inspirowanego Falenami. Oczywiście nowych egzotyków, które na pewno już teraz widzicie w trakcie tego filmu, bo od czasu do czasu wam podrzucam zdjęcia, które Bungie wrzucało na Instagram zaraz po streamie. Oczywiście pojawił się również nowy miecz Takenów tym razem. Nie mam bladego pojęcia, czy on jest egzotyczny, czy legendarny. Na streamie widzieliśmy tylko i wyłącznie, kiedy ktoś inny z nim biegał. Nikt go nie zakładał ze swojego ekwipunku, żebyśmy mogli poznać, czy to będzie coś związanego z questem. Zobaczymy, może będzie to najzwyklejszy drop, dlatego ja się jakoś super ekstra na niego nie nastawiam. Wracając do tematu shadera. Od teraz, w kwietniu, oprócz tego, że oczywiście będziemy mogli nałożyć na siebie, tak jak teraz, całą farbkę, która wpłynie na każdy rodzaj przedmiotu, będziemy mogli również dodać dodatkową poświatę do nowo zdobytych przedmiotów. I to nie będą tylko zbroje, ale również i bronie królowej, pancerze właśnie na przykład ze skrzynki, czy pancerze, które będziemy mogli kupić w towerze. Niestety te tak zwane kromy będziemy mogli zdobyć tylko i wyłącznie właśnie z tych wcześniej wspomnianych przeze mnie skrzynek. Pamiętajcie, 3 na tydzień, resztę możecie kupić. To jest bardzo istotne, że Bungie daje nam gwarantowane 3 na tydzień i nie zapominajmy o tym.
No i właśnie, jeśli będziemy mieli taką okazję i wpadnie nam ten przedmiot, to będziemy mogli chyba praktycznie za minimalną opłatą nałożyć sobie dodatkowy odcień, dodatkową poświatę na naszą broń czy nasz pancerz i każdy element ekwipunku będzie mógł być w taki sposób pomalowany osobno. Jeśli ktoś lubi świecić się jak choinka, czy, żeby nie mówić gorzej, jak psu jajca, droga wolna. <laughs> Jeśli ktoś chce mieć na sobie miliony kolorków, miliony odcieni i odblasków, Bungie od teraz mu to umożliwia. Jeśli jesteśmy przy temacie umożliwiania, jeśli kogoś to interesuje, również w tym patchu kwietniowym zostanie wprowadzona opcja całkowicie schowania HUD-u. Będziemy mogli całkowicie schować cały interfejs gry. Zero ikonek, ile mamy jeszcze amunicji, zero ikonek, ile jeszcze mamy supera, życia i tak dalej. To będzie świetna rzecz, żeby ludzie mogli robić ładne screeny. Mi osobiście się wydaje, że wreszcie będę mógł sobie zrobić z tego jakieś ładne outro kanału albo jakąś ładną grafikę na kanał, <laughs> że ja widzę w tym potencjał. Nie wiem, czy wy jeszcze go dostrzegacie, ale zobaczycie, że na pewno o wiele więcej screenów się bardzo ładnych pokaże w tej grze, no bo jakby nie patrzeć, naprawdę dużo utalentowanych ludzi w grze Destiny i do tej pory zawsze był ten problem, że trzeba było tak uchwycić zdjęcie, tak uchwycić kadr, żeby później łatwo było można się pozbyć po prostu tych paskudnych ikonek, jakie mamy przy sobie uzbrojenie oraz jaki mamy poziom światła. Dlatego to jest bardzo fajna zmiana, drobna, nie każdy o to prosił, ale jest. Trzymamy się dalej zmian, drobnych, o które nikt nie prosił, ale są. I dostaniemy oczywiście dodatkową zakładkę Vaulta. Ja osobiście jeszcze nie miałem okazji zapełnić tego, co teraz dostaliśmy poszerzonego, ale domyślam się, że jeśli są gracze, którzy lubią chomikować nawet te najsłabsze przedmioty, to na pewno pewnie już zdążyli się ucieszyć, że będą mieli te dodatkowe sloty. Już teraz nie orientuję się, ile tych slotów dokładnie dojdzie, ale o dziwo Bungie się udało i ponownie jeszcze raz zwiększy nam Vaulta. Teraz się zastanawiam, czy coś pominąłem. Mogę oczywiście wspomnieć, że pamiętajcie, że za tydzień będzie ten stream związany z Crucible. Nie zapominajcie, że na Iron Bannerze można teraz zdobyć bardzo silny machine gun, więc jeśli ktoś nie ma dużo czasu, to pamiętajcie, że w weekend będziecie zdobywać bardzo duże ilości reputacji, żeby zdobyć ten piąty poziom, piątą rangę i sobie go kupić. Dlatego zachęcam, żebyście jednak Iron Bannerowi dali szansę. Oczywiście są lagi, oczywiście nie gra się zawsze przyjemnie, tak jak się gra teraz pozostałe tryby, ale no cóż, do odważnych świat należy. Kto gra w Iron Bannera i wytrzymuje te nerwy oraz stres związany z tymi lagerami, to przynajmniej jest nagradzany całkiem znośnymi legendami. Ale jak sami słyszycie, paczka nowych rzeczy, które będzie można zdobyć, jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Ja sam nie mogę się doczekać, żeby wreszcie po prostu zacząć w to grać i znowu cieszyć się z każdego małego przedmiotu. Dla mnie te legendy, które były do zdobycia w pierwszych miesiącach gry, to były pierwsze legendy, które mi wypadały z takimi perkami, że do tej pory je trzymam w swoim wolcie, do tej pory gdzieś tam leżą na moich postaciach i od czasu do czasu je zakładam. Dlatego nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie będę mógł pograć na nowo moim Devil You Know, czy chociażby LDR-em. Mówił MLGKarolol, dzięki wielkie za wysłuchanie. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zostaw lajka i suba na moim kanale. Cześć, do usłyszenia.